Odleżyny, jak zapobiega i leczy rany na skórze. Odleżyny to uszkodzenia skóry oraz znajdujących się pod nimi tkanek i koci, które pojawia się w czasie długiego leczenia. Powstaje z powodu długotrwałego ucisku, który hamuje prawidłowy przepływ krwi. Odleżyny mogą doprowadzić do zaka kreska enia organizmu, a nawet śmierci chorego. Trudno je leczy, łatwiej im zapobiega. Odleżyny zwykle tworzy się w miejscach najbardziej narakreskionych na długotrwały ucisk. Jeśli chory le kreska Y na plecach, pojawia się tam, gdzie stale naciska materac, czyli W Z D B kreska K R go z bupa, przewa kreska nie w okolicy koci guzicznej i krzykreskaowej. Mokte kreska powsta na potylicy, map kreska owinach usznych, na łopatkach, bokciach, pitach, a tak kreska E w miejscach stale uciskanych przez przykrycie, na przykład. Je kreska L i chory le kreska Y na boku, odleżyny powstaj w okolicy stawu biodrowego, na wewnętrznej stronie kolan, przy kostkach nóg i za uszami. Z kolei przy zle zabokreskaonym gipsie pojawia się tu, gdzie opatrunek ociera ciało. Odleżyny, ucisk, obszka skóry, rana. Do stale uciskanych tkanek miękkich pokrywających koci coraz słabiej dopływa krew. Pierwszym sygnałem, kreska E zaczyna się z nimi dziać co niedobrego, jest ból i niewielki obszka w miejscu ucisku. Skóra jest zaczerwieniona, tak zwany rumiec, a potem dochodzi do jej zasinienia i buszczenia. Obszka powiększa się, a skóra staje się nadmiernie wrakreskaliwa. Gdy dojdzie do otarcia naskórka, zaczyna się z niego S czy pewien surowiczy. Je kreska L i chore miejsce nadal jest uciskane, powoli obumieraj tkanki skóry.
Obumar B, oddzielaj się od zdrowych i dochodzi do ubytku owrzodzeniowego, nadkreska erki. Proces ten szybko postępuje i zaczynaj obumiera tkanki po bokreska one G B B, między innymi mi, ni, cigien, niekiedy okostnej i samych koci. W kotcu mo kreska e doj do zniszczenia obna kreska onej koci i bakteryjnego zaka kreska enia szpiku kostnego. Zaniedbane odle kreska yny mogby nawet przyczyn zgonu. By do tego nie doszło, trzeba im zapobiega. Opieka nad chorym, jak zapobiega odle kreska ynom chocia kreska dwa trzy razy dziennie oglądaj okolice skóry nara kreska one na odle kreska yny. Musisz to robić przy dobrym owietleniu kreska e by nie przeoczy zaczerwienienia, i dotykaj c podejrzanych miejsc, wyczujemy nawet lekkie stwardnienia, co jeden dwa godziny zmieniaj pozycję chorego, jeśli wozisz go na wózku inwalidzkim, musisz zmieniać mu pozycję co kwadrans, kup materac przeciwodle kreska nowy, na przykład zmiennociśnieniowy z elektryczny pompk, z pianogumy, profilowany na kształt pojemników do przenoszenia jaj, lub wodny, dostateczny P N S one w sklepach zaopatrzenia medycznego. Jeśli nie masz takiego materaca, wybukreska bukreska koowcz skór, która zmniejsza ucisk i utrzymuje skór w dobrym stanie. Rada ta dotyczy Z W baszcza osób wyniszczonych, stosuj rodki zabezpieczaj C przed uciskiem, na przykład wabek do podpierania nóg, by nie opieraby się stale na pitach, budku trzymuj ceko B D R z dala od ciała, gumowe kubka, które podgbada si pod zmienione miejsca na skórze, kubko trzeba ubokreska Y tak, by zaczerwienione czy stwardniałe miejsce znalazło się w rodku obrczy. Mokreska eszte kreska zagro kreska one odle kreska nami miejsca zabezpieczy specjalnym opatrunkiem, na przykład Granuflex Extra Thin. Systematycznie zmieniaj bielizn i pościel chorego.
C Z sto nacigaj przecieradło i usuwaj okruszki, krot skór chorego. W czasie upabów musi by lekko zwil kreska ana, gazikiem zmoczonym w przygotowanej wodzie, i dokładnie osuszana po kapieli. Szczególnie skrupulatnie musisz dba o higienę osób, które cierpi na nietrzymanie moczu lub stolca albo mórz w bukreskaku korzysta z basenu. Poza C Z z tym podmywaniem musisz dokładnie osusza ich skór i zasypywa talkiem, delikatnie masuj skór chorego, ukreska lwajce na przykład. Oliwki dla dzieci, zapewnij mu diet bogat w białko, wzbogacon w witamin C i cynk mokreska S G N pomiot manuka warto wykorzysta w baciwoci przeciwbakteryjne oraz działanie przeciwzapalne i oczyszczaj C jeśli chory nie mokreska si rusza, rób z nim wiczenia bierne, na przykład. Delikatnie, wiele razy zginaj mu ręce i nogi w stawach.